Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie, witam Was Hanys w Kambodży, dziś po raz już tam chyba kolejny. I kochani, jestem właśnie w restauracji, przyszedłem sobie zjeść coś. Jak już wiecie, przeprowadziłem się w inne miejsce. Do swojego domku, znaczy oczywiście wynajętego. No bo przecież nie możemy mieszkać w jednym pokoju z dzieciami i my dwoje. Więc trzeba było to jakoś zrobić i zmienić. A poza tym, skoro chcę kręcić live'y i też chcę zarabiać, to też mam szacunek do ludzi i myślę, że powinni widzieć mnie naturalnie, tak jak jestem, nie tam po ciemku i w ogóle. Więc tak postanowiłem i cieszę się z tego powodu, bo przeprowadziłem się niedaleko Pub Street, kilometr 200 od Pub Street. Mieszkałem u wspaniałego mojego kolegi Artura, i Kuby, których serdecznie pozdrawiam i dziękuję im za pomoc. Oczywiście będę nadal wasz hotel polecać i będę nadal rekomendować, ponieważ jesteście debeściarze, zajebiści po prostu w tej lidze. Dbacie o to jak mało który hotel. Pilnujecie tego, żeby było wszystko dopilnowane, dopasowane, żeby wszystko pasowało każdemu klientowi, żeby klient był zadowolony. To mi się bardzo podobało. I w ogóle jesteście wspaniałymi, serdecznymi ludźmi, za co wam naprawdę serdecznie dziękuję. A teraz tak do rzeczy. Kochani, dzisiaj zrobiłem w nocy live'a. No i tak se tam było, no, w miarę dzisiaj było spokojnie. Ale, ale jest ale. Poczytałem sobie kilka komentarzy różnych tam z filmików. I wiecie, co wam powiem? O, momencik. Okej, musiałem przerwać chwilkę, bo nie mają tego, co chcę, więc zamówię Coca-Cola. Zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, że chcąc być youtuberem i chcąc zarabiać pieniądze, trzeba się przygotować niestety na hejt, na chamstwo, na wredne chamstwo, na świństwa i na rzeczy, które ludzie robią dla kasy, bo z tego żyją. I tak na przykład trzeba się przygotować, że ktoś zrobi sobie filmik, skreszuje filmik i zrobi Hanys w Kambodży taki, taki i tam wypowiada to i to i to i to. I pierwsze by to troszkę przeraziło, ale teraz powiem wam szczerze, uważam tak, skoro mam zarabiać i mieć z tego pieniądze, to trzeba się liczyć z konsekwencjami niektórych zazdrosnych, chamskich ludzi, którzy na przykład mówią, że ja mam depresję. Weźcie się, puknijcie w głowę 5 razy, jeżeli ja mam depresję.
Pięć razy się puknijcie w głowa. Nie mam żadnej depresji. Jestem spokojny, jestem szczęśliwy. A to, że posypało mi się, głównie nie chodzi o to, że nie jestem z Rachaną. To nie chodzi o to. To i tak by padło, i tak by padło. Chodzi o to, że zostałem bez kasy. I to tylko o to chodzi. Bo gdybym teraz miał kasa, to już bych tu kręcił filmiki takie jak trzeba, bym miał do tego sprzęt i wszystko. Bo taki był mój plan. Takie było zamierzenie. Thank you. Że kupię porządny sprzęt, porobię to, co chcę porobić i będę kręcić. Ale niestety w tej chwili jest sezon, można powiedzieć, pora deszczowo, więc po prostu nie jest tak kolorowo, nie ma tyle ludzi. Poza tym jeszcze mam hejterów wspaniałych, co niektórych wiecie i lubią odradzać, żeby do mnie nie przyjeżdżać. Więc sporo ludzi zrezygnowało z mojej wycieczki, z czego mi jest bardzo przykro. Ale zawsze jest coś po coś. Nie ma nic bez przyczyny. Więc kochani, nie jestem chory psychicznie. Nie jestem w depresji. Mam po prostu mało załamka, bo jak komuś się kończą pieniądze, a wie, że trzeba płacić, to się każdy stresuje. Ale też wiem, że z tym se poradzę. I tak samo powtórzę to jeszcze raz. Jeżeli ktoś chce mi wpłacać pieniądze, podam tu pod tym teraz filmikiem mój portfel Trust Wallet, moje konto ABA i podam tutaj moje konto Revoluta. Jeżeli ktoś chce wpłacić, to błagam was, pierwsze zanim wpłacicie, napiszcie do mnie, że chcecie wpłacić pieniądze. Bo to jest dla mnie bardzo ważne. Trzeba wiedzieć, że nie ma żadne oszukaństwo, że ktoś tam nie przejął, nie zrobił i tak dalej. Kolejna rzecz. Jeżeli nie chcecie wpłacać pieniędzy, nie musicie ich w ogóle wpłacać. Ja nikogo nie zmuszam. To jest dobrowolna wola. To jest tak jak ja. Chodzę tutaj po drogach i co chwilę do mnie przychodzą dzieci albo ktoś i żebrają i chcą pieniądze. I jak chcę, to te pieniądze dam. A jak nie chcę, to nie dam. Dobra, wiem, już zaś będzie, że żebrą. Już podskoczycie od razu. Tak, mam to w dupie, możecie. I jeżeli ktoś chce wpłacać, jeżeli to nie. Ale bardzo was proszę o jedno. Jeżeli nie chcecie pomóc, to przynajmniej nie piszcie głupich komentarzy. Bo głupie komentarze piszą tylko ludzie, którzy są niedowartościowani albo się mają za Boga, za wszechwiedzącego i mówiącego różne głupie rzeczy.
Na szczęście Grzegorz ma taki guzik reset. I resetuje takie głupie rzeczy. I naprawdę bardzo Was proszę, subskrybujcie, oglądajcie mój kanał. Będą bardzo ciekawe rzeczy, będę się starał to pokazywać fajnie, wszystko tak jak ma być. Chcę, tak jak powiedziałem, wziąć tuk-tuka, odpalić, napisać, że wycieczka do, powiedzmy, jedziemy na Cool Mountain. Koszt wycieczki taki i taki. Wycieczka wirtualna oczywiście, ze mną. I kto będzie chciał wspomóc, wpłaca pieniążki, kto nie, nie. I ja jada i pokazałem wam to miejsce. Nie jada sam, jada z moją rodziną. Pokazuję wam to wszystko tak, jak po prostu potrafię, od serca, bo tak potrafię. Takim jestem człowiekiem. Tak mnie wychowała matka, ojciec i tak po prostu robię. Nie robię jakichś głupot, nie pokazuję jakichś rzeczy, jak tam niektórzy pokazują, że podpolo chałupa albo choinka ściepuje z 10. piętra i mu wpłacacie pieniądze. Nie interesuje mnie coś takiego. Nie interesuje mnie również coś takiego, żebyście robili ze mnie jakieś pośmiewisko i kozali mi nie wiem co. Seblyc, koszulka, napisać nie wiem co. Ogol włosy. Nie interesuje mnie takie rzeczy. To nie ze mną takie rzeczy. Ja jestem człowiekiem bardzo poważnym. Ja jestem człowiekiem po przejściach bardzo poważnych. I uszanujcie to, że ja to chcę zrobić do was. Po prostu. Tak od serca. A jeżeli komuś to się nie podoba, to niech w ogóle nie patrzy, niech skasuje mój kanał i wszystko, i po temacie. A jeżeli jeszcze chodzi o jedna rzecz, która mnie trochę zabolała, a zresztą nie będę tego mówił. Nie ma sensu, nie ma co wracać do wspomnień. Po prostu trzeba się ugryźć w język czasem. Moi drodzy, Kambodża bardzo mi się podoba. Mieszkam tutaj rok i pół prawdopodobnie, od 5 marca w każdym razie. Nie mam zamiaru stąd, broń Boże, wyjeżdżać. Nie mam zamiaru, broń Boże, umierać z głodu. Nie mam zamiaru też Przestać robić to, co robiã. Wręcz przeciwnie, mōm zamiar zaczōńć robić jeszcze wiyncyj. Mōm zamiar zaczōńć pokazywać mie, moja dziewczyna, dzieci, bo jestech człowiekiem, który niy oszukuje i niy kłamie i niy bydã teraz udować, że coś sie niy stało i że robiã kogoś schowia, przidzie mi dziecko, robiã filmik tak jak ostatnio na basynie, prziszło ku mie dziecko i co? Mōm go ôdrzucić, bo robiã filmik? No niy, tak sie niy dŏ. I jŏ kochōm swoje dzieci, jŏ kochōm jej dzieci, jŏ kochōm jōm i postanowili my razem z Net, że bydymy to robić razem. I wiym, że sie bydymy narażać na hejt, bo bydzie gupoty pisać bydōm ludzie, tak jak sie pisali, ile trzeba dać chmerce, żeby z tobą była. I jŏ po prostu bydã to robić tak, jak bydã umieć. Cholera, polołech sie. Przelałem sobie. Tak to bydã robić, jak to bydã umieć. Tak sobie bydã radzić. I oczywiście bydã sie tyż uczyć, żeby to wszystko ogarnōńć. A jeżeli chodzi ô donaty, to donaty bydōm wprowadzōne, jŏ myślã, że do kilku dni. Dejcie mi chwila czasu. Jŏ to muszã ôgarnōńć. Adaś mi zaoferowoł pōmoc, ale jŏ dzisiej mōm inne rzeczy do załatwiynia, bardzo ważne. W dōmu malujōm miyszkanie, wiync tam teraz mōm bajzlu pełno. Niy mōm zamiaru robić 10 rzeczy naroz. A poza tym chciołbych sie z tym jednak zmierzyć sōm, bo postanowiłem, że kiedyś robiłem różne rzeczy, wiync teraz tyż potrafiã. A jak sobie bydã wmawiać, że niy potrafiã, to tego niy zrobiã. Ale to zrobiã, po prostu. Tak po prostu to zrobiã. I kochani, jeszcze raz z całego serca dziękuję wszystkim, którzy na te live'y przychodzicie. Słuchajcie, pomyślałem tak, żeby te live'y robić cztery razy w tygodniu, myślę, że to jest wystarczająco. Ale jeżeli bydã jechać w trasa, to tyn live bydzie cały czas pokazywany. Bydã prōbować jeszcze uruchomić ta kamera internetową, muszã też sie z tym zapoznać w tuk-tuku i żeby to szło na żywca. Jak mi sie udo i to wszystko skonfigurujã, bydã sie bardzo cieszył. Jak mi sie niy udo, bydã musioł iść po jakōś pōmoc i bydzie mi to musioł ftoś pōmōc zrobić. Po prostu.
Jest okej. I jŏ w tej chwili jestech już na takim etapie, że zaczynōm mieć twardo skōra, bo no niy można inaczyj. Ludzie sōm naprŏwdã wredni, wstępni sōm niyktōrzy, chamscy i bezczelni. I jŏ tym ludziōm mogã powiedzieć tylko tyle, że niy życzã nikomu, żeby sie znalazł w takij sytuacji jak jŏ. Niy życzã tego nikomu, bo to niy jest tak, że ktoś se myśli, przyjedzie sie i wszystko fajnie sie ukłŏdŏ i wszystko jest super. A teraz wōm pokŏżã, jakie pyszne jedzenie mōm. Za 7 dolarōw. Zobaczcie. Aż mi ślinka cieknie. Ja powoli będę zmierzał do końca, bo trzeba zjeść i trzeba się brać do pracy. Kochani, naprawdę wam serdecznie dziękuję. Bardzo. Wszystkim za te komentarze miłe. Szczególnie. I szczególnie jednej pani, chyba Monique, jak się nie mylę, która odwaliła taki komentarz, że myślę, że dotarł do wszystkich. Że ludzie powinni zrozumieć, że nie można każdego mieszać z błotym i nie można dopierdalać, jak się człowieka nie zna. Bo jeżeli się go zno, albo się wie, że robi świństwa i głupoty, to jest co innego. Udostępniajcie, pokazujcie i róbcie. Ale jeżeli nie znacie człowieka, nie wiecie, jakim jest, nie wiecie, co przeszedł w życiu, nie wiecie, jak się czuje, bo nie macie prawa wiedzieć, jak się czuje. Bo nikt nie wie, jak się ktoś czuje, każdy sōm to wie. To nie oceniajcie i nie piszcie głupich komentarzy. I nie róbcie se jaj, że tam jakieś wpłaty zrobicie, czy tam mi nie wiadomo co jeszcze. Nie chcę już na ten temat mówić. Ja się nie zdawał sprawy, że to jest taki głupi po prostu, że jeżeli ktoś chce coś dobrego zrobić, to są idioci, którzy przychodzą tylko pohejtować i pośmiać się i powyśmiewać się. Ale jak chcecie, przychodźcie, mam to w dupie. Ja wam pokażę, jak się z takimi tańczy. Jestem na to gotowy. Miałem dużo gorsze sytuacje i poradziłem sobie nawet ze skurwysynami. To tyle, kochani. To tyle na dziś. Dziękuję wam serdecznie jeszcze raz. Wiem, że się powtarzam, ale po prostu dziękuję. Dziękuję z mojego serca. Bo widzę, że przybyło subskrybentów. Bo widzę, że ludzie słuchają, bo widzę, że ludzie się tym interesują. I to jest piękne, że ja tego nie robię po darmo.
Że jŏ tyż poświyncōm swōj czas, bo mōgłbych sobie teraz zrobić coś innego, ale niy. Poświyncōm tyn czas po to, żeby wōm pokazać, powiedzieć, co jest, jak jest, gdzie jest. Po prostu. Tak robi dużo ludzi. Niy tylko jŏ. I że chca zarabiać na tym, no to chyba jest normalne, bo za darmo wszystkigo robić niy można. Wiync jŏ uważōm, że to niy jest nic strasznego. Jeżeli ktoś chce wpłacić jakeś piniōndze mi, to bydzie wpłacoł, jeżeli niy, to niy. To proste. Jeżeli jŏ byda w stanie znowu sie utrzymać sōm na nogach ze wszystkim, to jŏ niy musza żŏdnych wpłat ôd ludzi mieć. Ale jeżeli teraz ktoś mi chce pōmōc, to dlaczego mówicie niektórzy, że niy jestech Hanysym, niy jestech godny Hanysa, że nastympny żebrok? No kurwa, ludzie, stuknijcie sie w głowa, serio. Weźcie se gumowy młotek, sie pierdolnijcie w głowa. Weźcie jedyn z drugim, kurwa, miejcie ôdwaga przijechać w inny kraj, bez niczego, z 5000 dolarōw i przeżyć 1,5 roku. Ôbejrzymy, co bydziecie mōndrować, co zrobicie. Bo jŏ już swoje pokŏzoł. I gdyby niy to, że mi sie poślizgła noga i stało sie, jak sie stało, to dzisiej bych sie po prostu z tym wszystkim śmioł. Ale niestety sie niy poddaja i robia swoje. Robia i byda robić. I możecie hejtować, ile chcecie. Ale naprŏwda weźcie se gumiany młot, taki dupny, i pierdolnijcie sie w głowa, zanim napiszecie jakōś kolejnō głupota ô mie. To tyle. Do tych, którzy hejtujōm. A do tych, którzy mie lubiōm, to moga wōm powiedzieć szczerze, że wszystkich was szczerze z mojigo całego serca kochōm, szanuja, uwielbiōm i z całego serca dziękuja za to, że jesteście ze mną. Nie wiecie, jak to jest ważne do człowieka, jeżeli coś robi, jeżeli ktoś mu powie jedno miłe słowo. Jedno. To nie chodzi o dowartościowania, nie wiem jak, nie. To chodzi o to, żeby on wiedział, że on to ma robić, że to jest dobre, że nie jest sōm, że oglądają go ludzie, że to ludzi interesuje, że ludzie się zmieniają przez to też, dowiadują się pewnych rzeczy. Tu o to chodzi. To jest bardzo ważne. Tym bardziej, że naprawdę mam pewien plan i myślę, że on wypali, ale już nie będę mówić, jaki plan, bo się nie warto mówić, chwalić się, że coś chce się zrobić, bo później wszystko idzie w łeb. Okej, kochani, jedzenie mi stygnie, żegnam was i do usłyszenia do następnego razu. Trzimcie się. Pozdrawiam was Grzegorz, Hanys z Kambodży, z miasta Siem Reap.